Najpierw tu do szanownego Pana należałoby to może powiedzieć, że to dogadujemy się więc na osobności, ale też, żeby inne osoby spośród grona czcigodnych wiernych słyszały i potwierdzały to gdzieś po pojęcie, poczucie, jak ksiądz jest w tym miejscu, w którym jest, że jak tutaj jest czynione w katakumbach, w miejscu, gdzie ksiądz sprawuje mszę świętą, no to czy coś jest potrzebne na podłogę, czy na ściany, to, to nie tylko jest no, właściwe, że Pan pyta, że ksiądz pewne rzeczy kupi sam, tak powiem, w znaczeniu, że no w każdym znaczeniu, ale pojedzie, wybierze, przywiezie, jest. Natomiast to, co dotyczy yy, związanej z moją osobą jako kapłanem, proszę mnie nie dopytywać, czy łazienka ma być cała w kafelkach, czy nie. Niech Pan o tych rzeczach decyduje, dlatego że ja sobie tutaj miejsca nie ścielę. I nie chcę mieć żadnego udziału w rzeczach, które by miały znamiona takie, że ksiądz sobie tutaj jakiekolwiek ściele gniazdko, tym bardziej, że jeżeli ja się modlę, a modlimy się też wszyscy o powrót Pana żony do Pana, z tym związane jest tu przejście też, żeby pokój, w którym Pan teraz, drogi szanowny, który tutaj robotę wykonuje, śpi, że to jest pokój księdza, żeby oddzielić Pana część domu, gdzie jest życie rodzinne i, i gdzie jest ksiądz, to jak przyjdzie żona, kobieta mężczyźnie potrafi w głowie zakręcić. Nie tylko wtedy, kiedy mężczyzna jest młody i żony szuka, że mu się po prostu świat zawali i jemu, i jej, ale później też. I jako kapłan muszę takie sytuacje przewidzieć, w związku z tym proszę jakąś formułę znaleźć, jak tam będzie pan urządzać, według jakiego klucza robić. No ksiądz jest ubogi, jak panu niewiele wystarcza do życia, to może pan powiedzieć księdzu jeszcze mniej wystarcza. Czyli tak naprawdę to umywalkę spokojnie, tu co jest na dole, można mogło wystarczyć, proszę zobaczyć na wymiary pana, się w niej myje. Mówię, że można do góry pójść, nie idzie, się myje, więc może być według tego klucza, może być w innego klucza. To, to z przyjaźni, takiej dobroci podaje pewne wskazanie. Dobrze jest znaleźć pewną słuszną miarę. To znaczy nie myśleć, jak się księdzu cokolwiek urządza, że to jest dla Pana Jezusa w znaczeniu, że ma być w, w łazience, w kuchni jak, jak w kościele, że, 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 że to ma mieć wymiar taki, no, że nie, że się lepiej nie da, ale dla danej społeczności, dla danych ludzi, nas wiernych, jest to najlepsze, co możemy Panu Bogu dać, najwięcej. Natomiast w przypadku urządzenia dla kapłana można myśleć według kryteriów, że chodzi o znalezienie pewnej pewnej yy, złotego środka, tak bym powiedział. Czyli że materiał jest solidny, ale nie musi i nie powinno to budzić w innych osobach poczucia bogactwa. I dla samego kapłana też. Czyli yy, nie chciałem używać sformułowań Soboru Watykańskiego yy, drugiego, szlachetna prostota, ale to jest jakaś zasada, no nie wiem, takiej, bym powiedział, zwykłej godności, godziwości. Jakoś tak. Także proszę mnie nie pytać, co tam w kuchni, co tam w łazience, po prostu zrobić. Ksiądz tutaj sobie nic nie, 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 nie organizuje, szanowny panie. I zawsze ksiądz, żeby wiedzieć, że, że jeżeli by pan na pewien sposób wykroczył poza ramy, które przynależą do, do jakiejś godziwości, no to, to jak księdza z Wronieckiej wyrzucali i tam się nie chciał ruszyć i siedział, bo jest zakonnikiem, to stąd po prostu odejdzie. I nie musi panu mówić dlaczego i kiedy, co. Żeby pan miał tego świadomość. Pana ojciec żył jakimiś takimi fobiami, łącznie z tym, że księdza adoptuje duchowo, więc jakiś tam przekręt duchowy istniał w świętej pamięci Jerzym Zygarłowskim. Nie wiadomo z czym związano, mógł z, z wyznawaniem jakiejś no, fałszywej religii, tak? Albo na fałszywy sposób religii objawionej. I nie wiem, co na pana się mogło przenieść. Daj Boże, że nic z tych jakichś takich yy, yy, prze, prze, przesterowań duchowych, tak? Natomiast gdyby tak było, no to żeby od razu na pniu właśnie to ciąć, że ksiądz tutaj jest, przyszedł, no bo pan, pan drzwi otwiera, nie, nie wyrzuca, zaprasza, ale jednocześnie mieć świadomość, że tutaj ksiądz nie, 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 nie jest więźniem katakumb. A nie jak księdza u siebie, że gdzieś tam pan usiądzie z jakimiś ludźmi, no to bida z tym księdzem, no to siedzi, to żona przyszła, to tu na dole mieszka lokator. I to już jakie życie księdza jest i na jaki się gotuje los, to, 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 to życie pokazuje kapłańskie i proszę spokojnie tam sobie organizować. No tak. A jednocześnie będzie pan miał trudność.
No bo teraz cokolwiek by pan zrobił, to ksiądz się pewnie do tego ustosunkowuje. Więc niech pana Bóg broni, żeby księdza potraktować jak dziada, a jednocześnie niech pana Bóg broni, żeby z księdzem postępować jak ludzie yy, nie prości, tylko prostaccy. Czyli będą księdza na języku mieć, ale żeby się przed ludźmi okazać, będą księdzu, no złote klamki zrobią, dajmy na to. Żeby, żeby było po prostu. Żeby, żeby, yy, a później będą mówić, jak się wykosztowali. No niech Pana Bóg broni przed takimi dwoma postawami, które są postawami czystego fałszu. Jest Pan przy księdzu, widzi, będzie Pan urządzał, Pan zrobi według zasad porządności. Porządnie ma być. Także z tej perspektywy, i to mam obowiązek powiedzieć, że niechby się cokolwiek stało, że księdza tu nie będzie, a będzie pan przyjmował innego kapłana, przyjdzie po, po, poprosić, żeby biskup tu przyjechał poświęcić. Gdzie go pan będzie, w którym pokoju nocował? Ksiądz odstąpi swoje mieszkanie, wysprząta, jakby przyjechał, że tu ma mieć miejsce do, do odprawiania, do, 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 do zamieszkania, jakby przyjechał wieczorem i nie chciał, nie chciał wracać i jak będzie miał z toalety korzystać, to do pana będzie chodził, no tu pójdzie. No to niech pan tak zrobi, żeby każdy, kto, kto tutaj by nie był ugoszczony przez kapłana, przez pana faktycznie, pan jest gospodarzem, nie musiał pan się wstydzić i nie musiał, i nie musiał yy, yy, jak to było, po gospodarsku, tak? Po gospodarsku. Po, po gospodarsku. Tylko zrobić porządnie. Druga